Mamy 8 stopni, więc mrozu nie ma. Auto zrywa i od razu gaśnie. A teraz pokręćmy go dłużej. Słychać, jak nierówno na jeden. Chociaż nie wiem, czy nawet nie na dwa. Dlatego zajmiemy się świecami żarowymi. Był już raz taki problem, były wymienione dwie. Dwie były dobre, no pewnie tamte pozostałe dwie już się skończyły. Ósemka. Tak, ósemeczka. Dwie puściły. Jakieś siano. Trzecia nie chce najść w ogóle. Ma jakiś problem życiowy. Czwarta puściła. Trzeciej chodzi o co? Nie będę już? Ja sprawdzam w ten sposób. A zobaczymy, to jest świeca druga. Teraz bardzo długo. Długo, długo, długo. No, rozgrzewa się w miarę od końca, ale trwało to długo. Znaczy numer 3, druga ze starych. Dwie są stare, dwie są nowe. No. Trzecia w ogóle. Trzecia nie żyje. Numer 4, ta, która jest cała z oleju, ale jest nowa.
Oj, długo, ale coś tu może nie łączy. Pomiar przejścia. Powinno być tak. Jest 1950. Także świeca do kosza. Dobrze, teraz po włożeniu dwóch nowych świec odpalamy, jest 10 na plusie, bez nagrzewania, próbujemy od razu. Pięknie, bez najmniejszego problemu. Błąd się nie świeci. Czyli naprawa zakończona sukcesem.